Siema, siema, witam was samego rana. Dzisiaj wielkie wieści na rynku. W ogóle w ciągu jednego dnia wszystko idzie o 10% w górę, w ciągu tygodnia 20%, tak? Wychodzimy z tej właśnie zimy krypto pomału. Już nam brakuje około 15-20% i będziemy praktycznie na plus, tak? Jak właśnie pod koniec tamtego roku, przed świętami. I tutaj jest właśnie duża nadzieja. W tym rok jest właśnie historycznym rokiem, jeśli chodzi o adopcję krypto, tak? Jesteśmy świadkami adopcji w ogóle z dnia na dzień. Jakie są dzisiaj wieści? Już wam mówię szybko. Patrzcie, jaka jazda. W tym tygodniu w ogóle już są inwestycje ponad 800 milionów dolarów w jednym tygodniu w krypto. Czajcie bazę? To to samo jakby Apple, cała firma w jednym tygodniu zebrała fundusz, tak? Już taka kasa idzie w krypto i w NFTs, tak? Bardzo, bardzo dobre wieści, tak? I jedziemy dalej. Patrzcie, Manchester w ogóle bierze sponsorship z Tezos, z kryptowaluty i po 20 milionów na rok oni będą mieli Tezos na koszulce znak, tak? Też to jest dobra reklama dla właśnie kryptowalut, tak? I tutaj też może ludzie, którzy są właśnie fanami, kurde, futbolu, też może się skuszą na jakieś inne kryptowaluty, tak? No właśnie, tutaj jest właśnie ta football and cryptocurrency sponsorship, widzicie, wszędzie trąbią, tak? Wszędzie trąbią, no to tu jest właśnie, tutaj dotknęli właśnie biznesu z tego futbolu, a tam jest trylionowy biznes, tak? Trylionowy biznes, nawet jak 1/10 kupi ludzi jedną kryptowalutę, to już będziemy mieli, kurde, na rynku wzrost, tak? I o to właśnie chodzi, o to chodzi. I tu jest dobra właśnie adopcja. Co dalej? Patrzcie, jaka jazda w ogóle w Indonezji, tak? Uregulowali kryptowaluty oni nareszcie, tak? Sprzeciwiali się, sprzeciwiali, ale uregulowali, ale jest hak, zaraz wam powiem jaki. Uregulowali ponad 200 kryptowalut, tak? Ale resztę, których nie uregulowali, nie chcą, żeby one istniały w ogóle w Indonezji na tych właśnie exchange'ach. Trzeba je wykasować w cholerę niby, tak? Jest ich ponad 229 i przeszedł Dogecoin, ale tu są złe wiadomości dla Shiba Inu. Shiba Inu jednak nie przeszła, tak? Ponieważ Shiba Inu jest uważana za bardzo ryzykowną kryptowalutą i nie chce narażać społeczeństwa w ogóle na straty, tak? I nie chce w ogóle, państwo nie pozwoliło używać Shiby w exchange'ach, tak? I tu będzie wykasowana Shiba. I tu może być właśnie minus dla Shiby, a plus dla Dogecoin i dla właśnie innych tutaj kryptowalut, tak? ADA, Ethereum czy właśnie Bitcoin. Dobre wiadomości, tak? Tylko dla Shiby też trochę złe. Ale patrzcie, co dalej tutaj się dzieje. W ogóle Dogecoin wiadomości. Co właśnie Dogecoin? Vitalik Buterin to w ogóle jest ten cały, kurde, ten boss tego Ethereum, tak? Cały, kurde, szef Ethereum, cały, kurde, wynalazca, tak? I on właśnie pomaga Dogecoin, żeby Dogecoin poszedł z Proof of Work do Proof of Stake. Co to znaczy? Proof of Work to jest kopanie koparkami, mocnymi komputerami kryptowalut, tak? A on chce właśnie zatrzymanie Bez już kopania, tak samo jak i ADA albo Tron, jak ktoś wie, albo Ethereum 2.0 wchodzi w tym roku może, tak samo chce zrobić Dogecoin. Żeby Dogecoin już nie kopać koparkami, tylko właśnie trzymać i mieć za to właśnie zysk. Tak samo jak i w banku byś trzymał kasę na jakimś wysokoprocentowym koncie i tam by ci wpływało kasę co miesiąc, a ty byś nic kurde nie robił, nie? To samo właśnie idzie właśnie z tym Dogecoin, tak? Dobre, dobre wiadomości. Nareszcie Vitalik tam się kurde dołączył do tego wszystkiego z Muskiem, oni się razem złączą. Dwa geniusze w ogóle. Geniusz się powinien złączać, tak? Bo oni będą mogli zmienić nam świat. I o to właśnie chodzi. Dalej. Patrzcie tutaj jaka jazda. Tutaj jest w ogóle masakra, tak? Tutaj właśnie też pokazuję te właśnie pieprzenie głupot na online, na kanałach. Ludzie zrobią właśnie z inwestycji bukmacherkę. Ale czemu? Patrzcie. Bitcoin poszła 40 kurde tysięcy dolców, tak? W ciągu 24 godzin. Ludzie nie wierzyli, że Bitcoin pójdzie tak w górę, tak? Myśleli, że on pójdzie w dół. I zrobili w ogóle dźwignię, że short, tak? Że przeciwko marketowi, że będzie spadał, tak? I stracili ludzie ponad 50 milionów w ciągu jednej godziny, bo Bitcoin poszła, zamiast w dół, poszła 10% w górę, tak? I taki wzrost w górę, jak każdy tam postawiał dźwignię na dół, to potracił od groma pieniędzy, tak? I tu jest nauczka, nie robić z inwestycji bukmacherki. Jak chcesz zrobić bukmacherkę, sobie załóż na Polska-Anglia mecz, czy będzie 1-0, czy 2-0 i tam byś miał wynik w ciągu 45 minut, czy wygrałeś, czy kurne nie, tak? Ale takie coś, bo nie rób, bo możesz tutaj być jednym z tych właśnie 5 milionów ludzi, którzy stracili kasę, tak? Dobrze. Dalej. Tutaj jest w ogóle bardzo dobre wiadomości dla Cardano. W ogóle Cardano w ogóle urosło od groma. Przekroczyło ponad 3 miliony adresów, kurde, tych walletów, tak? Czyli portfeli. I tu jest, kurde, jazda. 2 miesiące temu było ich 2,5 miliona, tak? Adresów. Teraz jest 3 miliony. W 2 miesiące urosło o pół miliona, tak? I tu jest dobra jazda. Patrzcie, ponad 1 milion ludzi stakuje w ogóle ADA, tak? Wartość ADA jest 25 bilionów dolarów stakowa i 70% ADA ludzie trzymają na stakowaniu. Nie sprzedają, tylko trzymają na długoterminowo, tak? To są bardzo dobre indykatory właśnie dla ludzi trzymających ADA. Ja wiem, że ADA zawiodła w tym roku, nie poszła tak w górę, jak ludzie oczekiwali. Nie ma co się hypować, jak ktoś jest w tym biznesie na długoterminówkę, to tutaj się będzie cieszył, zacierał ręce i może kupował więcej ADA, tak? O to właśnie chodzi. I jaka jeszcze jest jazda? Już nie ma jazdy i to wszystko, <laughs> tak? I koniec właśnie wiadomości. I tutaj właśnie są dobre wiadomości dzisiaj, tak? Jest duża adopcja, krypto się odbiło od dna, tak? Odzyskujemy właśnie, kurde, dużo, tylko Solana na razie traci dużo i tutaj, kurde, Luna, tak? I takie właśnie ten, ale tutaj widać, że Ta, która dużo traci, to szybko się może odbić od dna, tak? To ludzie, którzy mają Solana, to tak samo gratuluję, tak? Ethereum tak samo gratuluję ludziom, którzy kupili Ethereum za 2200, to teraz kurde zacierają ręce i liczą kasę, tak? Jak ktoś ogląda mój kanał, to mógłby wyczuć i kupić, bo ja tam kurde o tym mówiłem, tak? Sam kupiłem Ethereum za 3000, jestem teraz pierwszy raz na plus, byłem na minus od groma pieniędzy, tak? Tam robię części też kanału, jak tam liczę, 10 Ethereum kupiłem, tak? Też pokazuję, czy tracę, czy nie. No i w tym momencie dzisiaj jestem na plus pierwszy raz, tak? Jestem zadowolony w ogóle, super dzień. Mam nadzieję, że tak będzie właśnie rosło w górę cały czas, ale podejrzewam, że raz upadnie troszkę na ryj, bo za dużo poszło w górę w ciągu jednego dnia, tak? Ale my będziemy dobre nadziei. Czekajmy na te 15% wzrostu, które straciliśmy w ogóle w ciągu miesiąca czasu w tej właśnie zimie kryptowalut. Żegnam was, miłego dnia. Chcecie, to subskrybujcie kanał, tak? Powodzenia.